Dziękuję.
Emeczka.
Dziękuję.
Tak, e, przegadaj z kolegami wtedy sobie, jak to wygląda, wszystko już tłumaczyłem wcześniej. Generalnie drużyna tam zostaje zaprezentowana, no już też byłeś przecież, nie? Drużyna zostanie zaprezentowana, speaker zapowiada, że tak będą prezentowały się stroje Arkowców najbliższy sezon. Wychodzicie z tunelu na przełaj przez murawę, stajecie przed drużyną.
Dobra.
Kilka braw i uciekamy.
Okej.
Po wszystkim, jak nie będziecie na mnie chcieli czekać, to zostawcie mi proszę ciuchy wszystkie w tej szafie. Koledzy też wiedzą.
Dobra. Dobra.
Dzięki.
Dzięki.
Chodźcie panowie, zobaczymy szatnię.
Pół godziny do prezentacji.
Tutaj
Wszystko gotowe?
Tak jest.
Wszyscy na pozycjach?
Tak, tak, zawsze przygotowany, ale zawsze zestresowany, mimo tylu lat, to muszę powiedzieć, że zawsze jest dreszczyk emocji i cieszę się, że to mam jeszcze. Cieszymy się, że chociaż po tym roku przerwy, kiedy pandemia uniemożliwiła nam w zeszłym roku spotkanie jakiekolwiek, że chociaż tutaj będziemy mogli razem z kibicami przywitać ten nowy sezon i zawsze poczuć tą energię, zwłaszcza ci nowi zawodnicy, którzy nie mieli takiej okazji, no to jest zawsze niezapomniane przeżycie. No a tutaj ten stadion, mam nadzieję, że jak najdłużej będzie gościł też kibiców w nowym sezonie i że nie dotknie ich jakiś kolejny lockdown i będą nas wspierać w walce o awans.
I mnie proszę wycinać.
Raz, dwa.
Proszę mnie wycinać.
Próba, me, próba megafonu.
I potem przekazujesz mi głos. No co, oba mam trzymać? No swój trzymaj, no co ty?
No dobra, ale wyłączmy na chwilę i, i trochę wrażeń. W tym roku nie na Eastmonda, za rok tam wracamy na stadionie, ale też będą na pewno emocje i te ciary, które zawsze towarzyszą prezentacji, bo będą ludzie, którzy Arkę mają w sercu.
No tutaj jest prezentacja, yy, prezentacja prezentacją, międzypokoleniowe spotkania na pewno w tej z nie, przyczyn niezależnych do końca od kibiców. Yy, nie odbyła się w zeszłym roku, przede wszystkim ze względów pandemicznych. W tym roku no, ze względów pandemicznych i także innych już tutaj nie, nie rozpatruję. Niemniej myślę, że yy, tak to mój kolega, rozmawialiśmy na ten temat, nie ma problemu, nie ma zagrożenia dla międzypokoleniowych spotkań, dopóki my żyjemy, to one będą.
Widzimy, że, że były zakupy już w nowym sklepie.
Były zakupy, wszystkim serdecznie polecam, naprawdę przepiękna bluza retro, którą dzisiaj będę miał okazję pierwszy raz ubrać podczas prezentacji naszego zespołu na kolejny sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi.
No.
Gold medal?
Winner, eh.
Winner?
Richard Carapaz.
O!
Very fast.
Ekwador w kolarstwie prowadzi na olimpiadzie.
A, ci, co mają biegać, to niech wezmą, ale tylko mnie interesują y, G P S-y.
Siemanko.
Cześć. Kasper.
Co tam?
Pierwsza twoja prezentacja, choć jesteś tuż ponad rok.
No, nie było.
Czego się spodziewasz?
Nie wiem w sumie, nie, nie patrzyłem na to, co było wcześniej, tylko tak byłem ciekawy, co będzie i wiesz, o co chodzi.
Także jesteś gotowy na wszystko.
Tak, no. Więc nie jest to, mówię, pierwsza moja prezentacja ogólnie, ale pierwsza tutaj, więc na pewno jakieś małe podekscytowanie jest, ale zobaczymy, nie?
Panowie, paski
Fajnie, że na stadionie też z jednej strony, no ale z drugiej fakt, że mówię, jest na górce na tego jest Moda, to jakieś miejsce takie dosyć, mówię, symboliczne, więc tam też, mówię, z tego co widziałem przynajmniej akurat to, że kibice chcieli, żeby tam było. Dobra.
Cześć Kuba. Dzisiaj, nie? Trenerze, krótkie zdanie, nie? Jak będziecie ustawieni? Trener powie, nie? No. Nie, nie, nie mówiliśmy o żadnym ustawieniu. No, nie, zawsze spontaniczne.
Marcjan, jak to masz przemowę jakoś przygotowaną, czy spontan? Kto będzie mówił?
Trener, nie?
Widzieliśmy, że trener dopiero się dowiedział, że trzeba będzie coś powiedzieć. Także spontan.
No, zawsze.
Dzisiaj prezentacja, ale też przy tej okazji trening, taki pokazowy.
Tak.
Co się będzie działo, jak to będzie wyglądać?
Nie no, generalnie jest podzielony na dwie grupy. Jedna grupa e, będzie miała regeneracyjny trening, a druga grupa no, wyrównawczy, czyli będzie trochę pouderzać na bramkę też dzisiaj akurat, żeby kibice też e, mieli okazję po prostu oglądać. To dla nas fajnie, myślę, że dla kibiców tak samo.
No pokażcie, pokażcie. No nie, nie to nazwisko. Ty jakie masz?
Babci. Ale nie mam żadnego.
Na koszulce.
A, na koszulce nie mam żadnego.
To Jakie masz, to wiem. Dobra, jeszcze trzecia. Masz dobry wzrok, Markus, bo przez całe boisko widzę, że, że dostrzegasz tu znajome twarze.
Tak.
Już się nie możesz doczekać, jak tam wyjdziesz.
No właśnie, że jest rodzinka teraz, rozmawiałem przez telefon, bo czekają na nas, bo czekaj, bo zamykają.
Dobra. Już jako jeden z mniejszych widziałeś nowe koszulki?
Widziałem, widziałem, bardzo ładne. Bardzo ładne, polecam.
Które bardziej ci się podobają?
Gra granatowa, bardzo ładna. Proszę. Już idę, trenerze.
Ja muszę na zielu to zrobić.
Byłem w twoim wieku, tak robiłem.
Aj, trenerze, my mamy mniej więcej podobny wiek.
A w moim?
To tym bardziej.
W moim się tego nie robi.
A kto się od kogo inspiruje, trenerze? Markus od trenera, czy, czy trener od Markusa? Bo, bo pod czapką jest podobnie.
Nie wiem, ja już teraz nie mogę ci...
Oj, ale płacze.
Tak jest.
Wa wa warki ten przebrany, fajny.
Zobaczył Krystiana, widzisz.
Oj, oj, oj.
Wujka się nie ma.
Chodź,
To wujek zrobi?
Widziałeś, że ktoś się pod siebie podszywa?
No właśnie widziałem, minę mu dali jak... Dalej już nie będę mógł.
Witam serdecznie wszystkich zebranych na prezentacji naszej drużyny.
Panie prezydencie, prosimy o kilka słów.
Szanowni Państwo, ja zacznę od podziękować. Chciałem podziękować klubie Arce Gdynia, panu prezesowi Michałowi Małkowskiemu, całemu sztabowi, wszystkim, którzy pracują, za to, że udało się zwyciężyć ten ostatni rok, udało się zwyciężyć pandemię. Klub stoi na bardzo dobrym poziomie organizacyjnym, z tego co wiem, również finansowo też klub całkiem dobrze radzi. Za to, panie prezesie, ogromnie dziękuję. Drugie podziękowania kieruję do Państwa za to, że jesteście zawsze z naszym ukochanym klubem Arka Gdynia. Czy jest źle, czy dobrze, zawsze kibicujecie. Tylko Arka Gdynia.
Dziękuję bardzo. I teraz prezes Michał Kołakowski.
Dzień dobry. Zrobiliśmy już w poprzednim roku krok do przodu i wiem, że jesteśmy gotowi, żeby w tym roku wykonać kolejny krok. Zaczynamy od dwóch meczów domowych i liczę na to, że po tych dwóch meczach będziemy mieli sześć punktów na koncie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Jeszcze Mariusz kilka słów. I za chwileczkę prezentacja naszego zespołu. Numer jeden w tym sezonie Kacper Krzepisz. Zapraszamy. Do tej pory jedenaście spotkań. Numer dwadzieścia dwa Daniel Kaiser. Do tej pory trzydzieści pięć spotkań w barwach Arki. Numer trzydzieści cztery Michał Molenda. Zapraszam. Numer trzy Haris Memić.
Spotkań do tej pory w Arce, debiutował w marcu dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w wygranym pięć do dwóch meczu z Puszczą Niepołomice. Numer cztery, Martin Konopka. Trafił w dwa tysiące osiemnastym roku do numer czternaście, Luis Valcarce, piętnaście spotkań do tej pory w Numer dwadzieścia sześć, Adam Blank. Czas na numer dwadzieścia dziewięć, kapitan Michał Michalik. A teraz będę chciał, żebyście mi pomogli, bo jest to zawodnik, który ma do tej pory najwięcej rozegranych spotkań. Jest zawodnikiem urodzonym w Brazylii. Kocha Rio, ale pokochał Gdynię. Zdobył z Arką Puchar Polski w dwa tysiące siedemnastym roku. Dwukrotnie Superpuchar w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym. Numer osiem. Debiutował w lipcu dwa tysiące dwunastego roku. Pierwszą bramkę zdobył już w sierpniu dwa tysiące dwunastego. Do tej pory sześćdziesiąt dwie bramki.
Za te, za te wszystkie bramki. Marcus da Silva!
Dla formalności numer osiem, Marcus da Silva. Kolejny zawodnik przeprowadził się do Londynu, gdzie rozpoczął przygodę w juniorskich zespołach Chelsea. Jako siedemnastolatek podpisał z The Blues zawodowy kontrakt. Rok później wrócił do Polski, związał się z Cracovią. Po kilku tygodniach zadebiutował w Ekstraklasie. Ostatnie dwa sezony spędził w Wiśle Płock. Witamy serdecznie Roberta w Gdyni. Numer siedemnaście, Fabian Piśmański. osiemnaście spotkań do tej pory, debiut w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nestor Gordillo. Witamy pana Fabiana Gordillo, Arki Gdynia B, zdobył dwanaście bramek. I numer siedemdziesiąt siedem, Mateusz Żebrowski. trzydzieści sześć rozegranych spotkań, dziesięć bramek, debiutował w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. I proszę Państwa, oczywiście tymi zawodnikami dowodzi i wspiera, dowodzi sztab treningowy, sztab trenerski, a wspiera sztab medyczny. Przywitajmy w pierwszej kolejności pierwszy trener Arki Gdynia, Dariusz Marzec.
Jego asystenta Janusza Świerada. Przywitajmy bardzo serdecznie drugiego trenera, który dołączył do sztabu, Hermes Neves Soares. Zapraszam trenera analityka Jakub Frydrych. A także trener bramkarzy Jarosław Krupski. Zapraszam koordynatora sztabu medycznego, fizjoterapeutę Krystiana Czapiewskiego. Jest z nami także drugi fizjoterapeuta Jordan Kurdykiewicz.
Ja z tym nie mam problemu.
Marek Latos. I na końcu, co nie znaczy, że najmniej istotny, wieloletni także kierownik drużyny i w różnych innych funkcjach w Arce do tej pory, Paweł Bednarczyk.
Cześć. Co się stało, że się spóźniłeś?
Ty, no ja byłem w szpitalu, nie? Także to jest moje drugie wyjście po miesiącu leżenia.
Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować za to, że przybyliście tutaj, za tę chwilę wsparcia. Wszyscy razem zrobimy wszystko, żeby być tam, gdzie jest należne miejsce dla naszego klubu. Mówię naszego, bo czuję się w tej chwili
Arkowców. To, że jestem z Krakowa, to jest jedna rzecz, natomiast tu w tej chwili jest moje życie i chciałbym, żebyśmy wszyscy zapisali się w historii tego klubu. A do tego jest wiele, co jest potrzebne. Także z mojej strony jeszcze raz jest deklaracja tego, że pracą zrobimy wszystko, żeby zasłużyć na wasz szacunek, bo tylko tak można dalej żyć według nas. Czyli najpierw praca, wyniki, a wtedy będziemy wiedzieli, że możemy podniesioną głową chodzić po, po Gdyni. Bądźmy razem i jeszcze raz proszę o wsparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i powodzenia trenerze w prowadzeniu Arki do Ekstraklasy. Prosimy o wsparcie nie tylko dla zawodników, ale także dla was, jeśli chodzi o stroje. W ten sposób także będzie oczki.
Więc tak, po dziesięciu minutach biegu grupa Adams, Łabo, Harris, Sasza, Siema, Skóra, Stępi, Wilczek i Ślesiu.
Jak okiem fachowca wygląda ten trening i generalnie forma Arki?
Trening, no to trudno mnie nazwać. No to jest rozruch jakiś tam spokojnie. W słoneczku, piknikowo.
Ale jest po czym, bo wczoraj sparring i kolejny dobry sparring.
No wiem, wiem. No sparring, sparring dobry, śledzę wyniki. No same wyniki pozytywne. Chwila, moment, pierwszy mecz pokaże, jak to wygląda, tak? Bo liga to weryfikuje wszystko, sparingi są po to, żeby zespół zgrywać, wprowadzać świeżych zawodników w jakiś tam system. A już jak przyjdzie liga, to nie ma, nie ma zmiłuj się, trzeba, trzeba po prostu pokazać wszystko, tak?
Ale podstawy do optymizmu są.
Jak co roku. Jak co roku.
Oby w tym roku, oby w tym roku z efektem końcowym, bardzo dobrym.
Dzień dobry. No, no najwyższy czas, bo już dość katowania się oglądaniem pierwszej ligi.
Jeszcze tutaj zanim zaczniemy podociągać, ja tak mówię, piłka czy dobra.
Dawaj, Jarka. ¿Cómo anda?
Ali mówi jeszcze kiedyś, kiedykolwiek po hiszpańsku, czy już tylko po polsku?
Ali?
Tak. Tylko po polsku?
Rozumiem.
<laughs>
Wszystko?
Panowie, góra, góra, dwa, trzy, tym, jedziemy. Dwójka na tą dwójkę, liczymy. Trzymaj tam, Marek, jak coś. Kolano może być, jeden, możecie kola... Możecie kolanem. Nie ma głowy, już schodzimy, nie ma głowy. Nie ma, już schodzimy, schodzimy. Jeden zero jest, schodzimy, Marku. Już, już. Może być kolanem. Może być kolanem strzelona.
Tak jest.
Espania, ole!
Nie, nie, nie.
Brawo!
Czekaj, tam patrzę.
Musi się obserwować.
Kurwa, ale oni kolanem cały czas
Brawo!
Aha, taki si.
jeden zero, jeden zero.
Trafili czy nie?
Brawo, Luis!
Okej. jeden zero jest dla... dla...
dwa zero.
Tu dwa. Neto! Teraz przetłumacz, przetłumacz. Kacper, już mówię, teraz. Głowa, ale nie wolno sobie samemu. Na końcu musi być, pokaż Adaś, żebym ja, musi być i ty już musisz trafić do tego. Mogę dwa razy, góra dwa razy mogę, ale na końcu muszę na raz.
to
Jest?
Na razie sto procent.
Nie ma.
pięć, pięć już macie. Tak.
To już wszystko wyjaśnione.
pięć na pięć.
Dwa razy trafi. Ale jeszcze nie ma.
Jutro, nie?
Jak zawsze, to chce.
Tak, do kościoła, tak?
Ja jutro jestem.
W sumie W sumie zawsze jest.
w domu.
No.
Tak można trenować, co?
No to tak na każdy trening przychodzi. A jeszcze tu na takim boisku. Top.
A, bo, a tabletki jakie są duże?
Oni tam chyba do jutra będą to robić.
siedemdziesiąt cztery strzały liczyłem. Ile? siedemdziesiąt cztery strzały, jedenaście bramek. Słabo, nie?
Kalkulator masz w kieszeni?
Nie, tak liczyłem.
Excela?
Nie, dobrze.
Na bramkarze trzeba uważać, bo cały czas
Trenerze, dobrze policzyłem, nie? siedemdziesiąt cztery strzały, jedenaście, jedenaście bramek tylko. Tak było jakoś, albo siedemdziesiąt pięć, mogłem się o ten jeden pomylić. Ale...
osiem Sasin.
Tak jest, z treningami.
Żigej, tak. Ja pierdykam. Mogę odchodzić,
Kurwa, nie. Ali. Tam siedzi w środku.
Czy...
Bliżej niż bęben trochę. A już nie ma bębna.
Z tym chłopakiem?
Pokazałeś?
Pokazałeś serduszko?
Nie, buziaczka wysłałem.
Czy się nie obraziła za filmiki z Grodziska?
Już nie, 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 nie. Filmiku nie widziała.
Nie widziała jeszcze.
Nie widziała filmiku.
Blokadę na YouTube'a ma.
Było mówione tam, oglądaliśmy, oglądaliśmy już końcówką, mówię, nie, już nie warto końcówki i wyłączyłem.
Teraz pójdzie i sprawdzi.
Coś na treningu nie widziałem, żeby cię bolał.
Nie, bo to wcześniej tak trener.
Ale on, on wcześniej mówił, wiesz?
Tylko bo to jest sztuczne.
A trener mówił, że nieprzygotowany, a taka przemowa, że to można wykładać.
ale, Ale nie, to tak spontan, naprawdę. Ja, ja nie przygotowuję się, tylko... A znowu mnie tak od środka, jak zobaczyłem kibiców i wiem, co to dla nich znaczy, to, no to, to takie jest od środka, od, od serca. Zawsze mówię to, co czuję, czy jest dobre, czy jest złe, a, a prawda jest taka, że, że tylko pracą, wynikami możemy zapracować sobie na szacunek i tego się trzymamy.
To za tydzień po pierwsze trzy punkty razem.
No, nie tylko za tydzień. Każdy mecz jest dla nas o trzy punkty i każdy mecz na, na miarę złota. Okej.
Kibice dopisali, także zrobimy wszystko, żeby, żeby ten sezon wypadł dobrze, żeby jak najwięcej tych kibiców było tutaj u nas na stadionie, bo bardzo nam pomagają, wierzą w nas i chcemy, chcemy im oddać po prostu dobrą grę.